W tej grze jedyny sposób, aby zarabiać kasę, to łamiąc sobie kości. Moim celem jest zebranie 25 miliardów i zrobienie resetu. Ale aby to zrobić, będę musiał ulepszać moją postać oraz zdobywać najrzadsze mutacje w całej grze. A ty nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Nie wyglądam zbyt kolorowo, ale to nic, bo jestem tylko manekinem zderzeniowym takim trochę, więc po prostu przejdźmy. Break Bones się gra nazywa i będziemy breakować bonesy, czyli niszczyć kości. Dobra, dobra, dobra. Mamy już 23 dolary, jestem całkiem bogaty, można by powiedzieć. Dobra, dobra, bylebyśmy się nie zaklinowali. Ja pamiętam, była taka gra jak Broken Bones 4, kiedyś ją grałem na kanale i tutaj mi idzie chyba troszkę lepiej niż tam, bo tam się klonowało. Dobra, nie, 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 dobra, nie. 200 kasy, dobra, to jest chyba dobry wynik. Razy 1,05, albo mamy Roblox Premium chyba, tak? 5% bonusu za Roblox Premium. Dobra, warto było wydać. Możemy sobie ulepszyć kości. Czaszka, żebra, noga. Dobra, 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 to nie jest takie ciężkie. Dobra, czacha, czacha najbardziej, bo dwa levele. Dobra, mamy dwa levele w czachę, zarobiliśmy 200, to teraz powinniśmy zarobić więcej. Mutant Ragdoll i możemy mutować. I mamy materiały, okej, dobra. Jest rebirth! Razy półtorej kasy na zawsze, dostajemy 25 tysięcy kasy. Potrzebujemy 25 miliardów! Dobra, zbieramy to, zbieramy to. Nasz cel to jest rebirth. Nasz cel to jest rebirth. Damy radę. Chciałem w te kolce walnąć. Dobrze obliczyłem? Dobrze obliczyłem, ej, yo! Dobra, o, dobra, jak są boosty, jak są speed boosty, to jest super, jak są speed boosty, to jest mega dobrze. Jest, ten dźwięk jest okropny. Będzie rekord, na pewno już będzie rekord. Mamy 320, nie blokuj się, dobra. 391, dobra, jesteśmy bogaci. 400 kasy już mam, dobra, to trzeba trochę ulepszyć. O, huge bone level bundle, 200 robuxów. Plus 10 tego, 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 tego. A ja sobie zrobię inaczej. Mam 300 kasy, więc sobie tak, tak, tak. I teraz dopiero to kupię. Bierz moje robuxy, chcę być lepszy. Dobra, będziemy sobie troszkę tych kości teraz łamać, bo mamy całą tabelę level upów. Trafiłem, dobra, 37, za 200, 300, 500, dobra, dobra, jest dobrze. Opłacało się to zrobić. Dobra, nie blokuj się, nie blokuj się, nie blokuj się. Dobra, mamy już 1800, 2000, 2, 1, no, 2, 2, 3, 2, dobra, 2, 2, 3, 2, 2, 3, 4, 3, 2300, 2500, bo jeszcze jakiś bonus. Stać nas na mutację, więc zróbmy mutant ragdoll. Wyglądamy całkiem nieźle. Dobra, nic się nie dzieje. Ile tutaj 2000 tylko materiał. Ja chcę materiał. Dobra, na kolec trafię, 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 trafię idealnie. A, bałem się, że się zablokuje. 3000, nowy rekord. Będzie rekord, będzie rekord, na 100% będzie rekord. 3400. Trochę mi brakuje do IBF-a. Trochę mi brakuje do tego IBF-a. Noodle Ragdoll. My mieliśmy kupić tego mutację, tą mutację, tam była mutacja. Dobra, nieważne, jesteśmy nudlem, jesteśmy nudlem. <laughs> Trochę robuxów. Trzeba, żebyśmy byli lepsi. 400 i nie mamy robuxów. 400 robuxów, a to upgrade kosztuje 12 koła. Nie, no, musimy teraz. Wyglądamy w ogóle jak klusek, ale to nic. O, bo to jest nudel, klusek, no tak. Dobra, to jesteśmy kluchem. Trafię, stopie!
Dobra, jak ja zarabiam dużo. Ej, yo, dobra, te z 25 miliardów na chillku robimy tego IBF-a. Na chillku. 10 minut. 10 minut. Dobra, klusek jest OP. Klusek jest OP, bo się nie blokuje. O, 7000, dawaj, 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 dawaj. Dobra, poszło mi super. 8, 900 i jeszcze mnożnik. I jeszcze jakiś mnożnik. Nie, 9400. Mamy 10 tysięcy za jeden run prawie. To jest chyba dobry wynik. Czemu jestem złoty? Gold. Razy 3! Dobra, a mogę to zestakować z tym? Bo to jakiś materiał. 3, 6%! Co to jest? Co to jest? 6% trafiłem. 2% chance per bone break for... Okej, czyli mamy 2% szans za każdą rozwaloną kość, że dostajemy multiplier jeszcze większy. Dobra, to teraz musimy nie zablokować się. Nie blokuj się, kluchu. Dobra, jak kluch się nie zablokuje, będzie super. Jak kluch się tylko nie zablokuje, to będzie cudownie. Nie blokuj się. Jakby na pierwszym się zablokował, to bym się rozpłakał. Plus jeszcze Lucky, ten niech Lucky się stakuje. Czemu jest jeden? Przez cały czas rozwalam kości. No weź chociaż jeden, wskocz 25, no. Jest! Wskoczyło. Dobra, ale nie blokuj się, nie blokuj się teraz, nie blokuj się teraz, nie blokuj się teraz. Ja będę miał tyle kasy. Jeszcze niech raz wleci, proszę. Dawaj. Nie wleciało. Ale dobra, będzie i tak dużo, będzie 30, 33, 1,25 i jeszcze Roblox Premium. 44 koła! Coraz bliżej Rebirtha, 25 miliardów, to trochę dużo. Ale damy radę to zebrać. Ile kosztuje ten robal? Worm Ragdoll 29 tysięcy, dawaj mnie to! A gdzie moja mutacja? Ona znika! Ona znika! Zostaje na tamtym! No dobra, no ale chyba to się bardziej opłaca, no tak mi się zdaje. Dobra, ale mam za 5000 kolejny. Trafimy coś lepszego. I najrzadsza rzecz w grze! To nie jest najrzadsza rzecz w grze. 20% szans na Lightning Break? Co to jest Lightning Break? To kupmy sobie trochę bon leveli. Oj, tam 200 robuxów, widzu, 200 robuxów. To nic nie kosztowało, za darmo dostałem. Nie. Dobra, ale coś tam... 1600! O kurde. Dobra, troszeczkę sobie zarabiamy już teraz. Jakiś spark był. Jest, jest ten spark! Działa, działa, działa. Tylko co to daje? To jakoś więcej kasy dostaje, czy o co chodzi? Chyba tak, chyba. Dobra, 17 tysięcy, 18, 19, 20 tysięcy, ale mieliśmy 40 parę tysięcy, ale to z goldem, to nie mam golda jak coś. 25 500 i razy 0,5, coś tam mamy tej kasy. Ile kolejny ten? 110! 110 tysięcy! Dobra, teraz mi się uda lepiej, teraz mi się uda lepiej. Na pewno teraz wyjdzie to lepiej, bo uderzę w tego? Nie uderzyłem. Pyk, jeszcze boost. O, nie trafiłem w tego boosta, ale tego trafię. Nie, nie trafiłem? Przecież ja trafiłem w tego boosta. Nie blokuj się, nie blokuj się, tylko się nie blokuj, tylko się nie blokuj i będzie super. 24, 25, 6, 7, 27 prawie, no prawie jest. No to jest 27 tysięcy. 28 nawet to jest. Ile mamy kasy? 73 koła, no. Ale starczy mi na mutację, dlatego to robię. Dobra, skipnijmy sobie ze 3 levele tego. Jesteśmy teraz czymś takim. Rozgwiazdą. Walker, ja chcę Walkera. Kolejne robuxy. Dobra, dobra, wiem co zrobię. Wbijemy 10. 10 level i już powinno być wtedy super. Tak?
Dobra. <laughs> Dobra. Dobra, umówmy się, że 10. level to nie jest jakoś bardzo OP. I dzięki temu... Patrzcie, już mam 9 teraz będzie. Ale rozwalimy ten system. Zobaczcie, połamiemy miliard kości i będę bogaty. I na pewno zrobię ribę. 25 miliardów jest do zdobycia. W sumie to mamy pewnie jakieś 1 miliardową procenta. Czemu mnie nie stać na to? Czy stać mnie? O, wiecie co? Jeszcze muszę tego Huge Bone Bundle kupić, żebyśmy nie byli w tyle jakoś bardzo. Ile teraz będziemy zarabiać, jak to kupię? Tysięcy. Dobra, zobaczmy, jak tam idzie mi. Jak tam mi idzie? Dobra. O! Dobra, przegrałem, przyznaję. Przegrałem z Robuxami, bo mamy 450 tysięcy na samym starcie. 500, 600. Chyba przegrałem z Robuxami, ale mamy milion! To jest rekord rekordów! Myślałem, że 5 tysięcy dostanę, a nie milion. Troszeczkę się pomyliłem, ale jestem dwoma postaciami naraz. Dawaj materiał. Spin! I dawaj coś takiego dobrego, mega mocnego, proszę. Co to jest? Silver. 1,20, no Boże, no. Siema, Robal. Lecisz ze mną? Ej, ty nie trafisz! O, ja trafiłem. 31 koła. Dobra, to jest dużo, to jest dużo. Mamy start 300 tysięcy, 400 tysięcy zaraz. O jejku, ale mnie wykrzywiło! Jaki speed ja mam! Co jest? To się opłacało się ten milion wydać. Mamy 1 600 000 za 2 miliony kasy. Tych leveli jest... Ile? Dobra, ale musimy zebrać ten miliard. No niestety, musimy zebrać ten miliard, więc muszę kupić jeszcze parę ragdoli. O, znaczy miliard. 25 miliard. 25 mi jest potrzebne, to jeszcze gorzej. 2,5 miliona. A tutaj? 5 milionów, dobra. 5 milionów damy radę zebrać, myślę, po tych rebirthach moich, znaczy tych mutacjach. O, mapa się zmieniła! Co jest? O Boże, ile kasy. O ja pierdzielę, ja mam milion po pierwszej mapie. 2 miliony! 2,5, 3! O kurde, jestem bogaty! No, nie zatrzymaj się, proszę. Mapa się zmieniła. Co się dzieje, że się mapa zmieniła? 6 milionów. 6, 7! 7 milionów! 8 będzie! Proszę, 8 milionów. O kurde, jest 8 milionów. Dobra. Musimy kupić mutację. Bez mutacji się grać nie da, bo ja potrzebuję jakiejś turbo rzadkiej mutacji. Turbo rzadkiej mutacji potrzebuję, dawaj. I była! No to już miałem, nie, dobra. Tak nie możemy tego zostawić. Musimy mieć mutację! 10 unlock material, dobra. I teraz free mamy. Dawaj, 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 dawaj. Coś dobrego, coś dobrego. Coś dobrego, żebyśmy ten miliard zebrali. Jest! Razy 5 po 3 hitach! Dobra, trochę ulepszyliśmy. Nie chcę za robuxy, odczep się. O, ale teraz będzie. Razy 5 po 5 uderzeniach.
Raz, dwa, trzy. O Boże, mam 2,5, 5 milionów. Dobra, ja. Ile? Dobra, go, dobra. Wszystko mi się rozwala już. Drugą głowę dawaj rozwal. O, dobra, mamy 13 milionów po jednym ranie. Dobra, w prawo, dobra, wszystko super. Uderz w coś! No uderz w... No dobra, 16 milionów to jest na pewno rekord. Mamy jeszcze 9 materiałów. To jak tylko odblokujemy kolejne T, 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 to będziemy mieli lepsze. Ile tylko? 140 milionów. Dobra, nie stać mnie. Elegancko. I jeszcze 10 leveli za robuxy. I jeszcze 10 leveli za robuxy. Daj mi to. I teraz będzie epicko. Dobra. 6 milionów, jeden upgrade. Dobra, teraz muszę zarabiać mega dużo. To zarabiamy... Dobra, zarabiamy bardzo... Zarabiamy w cholerę! No i coś... Dobra, tutaj się dzieją rzeczy niestworzone. 12 milionów mam. 12 milionów od razu. Od razu. Jesteśmy na pierwszej mapie, drugiej. Dobra. Jeszcze głównie rozwaliłem. Łepetyny, łepetyny rozwal! Łepetyny rozwal! Dobra, jest jedna. Druga łepetyna! Jest! Dobra, mamy 20 milionów ran. 20 milionów. 20 milionów z jednego wypadnięcia. Jest bardzo dobrze. 25, 24. Ale jeszcze, co? Jeszcze ten, 1, 0, 5, 25 milionów. New high score. Dobra, to jest dosyć dobry wynik, mi się zdaje. Mamy golda, dobra. Byleby tego nie zepsuć. Idealnie tutaj. Tutaj mam wyskocznię. Pamiętam, pamiętam. Wszystko już pamiętam na tej mapie. Dawaj, będzie rekord rekordów. Nie blokuj się. Nawet nie waż się zablokować! No nie waż się, proszę, nie waż się zablokować. Proszę, proszę, 14, rekord. Rekord bez tego zrób. Z 30 milionów bez tego, bez golda. I wtedy to wali, to będzie gold razy 5, to będą ze 100 milionów kasy. Proszę, proszę, 30 milionów bez golda, 30 milionów bez golda, 30 milionów bez golda, 30 milionów, dobij, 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 jakimś cudem, jakoś się tutaj pokracz, pokracz się, pokracz! Dobra, o ścianę, o ścianę. I 24. Ale razy 3 i razy 5, razy te... No dobra, to musi być rekord. 76. 154. Stać mi na mutację! Stać mi na mutację, dobra. Snake Ragdoll. 100 robuxów. To przeskoczmy sobie ze dwie. Przeskoczmy sobie ze dwie. Squid Ragdoll. Squid Game! Dawaj mi to. Jak chcę być Squidem. Sierżant, dobra. Jakby wygląda... Nie mogę się ruszyć. Jakiś gość się we mnie zbugował. Dobra, wyglądam całkiem elegancko. To jeszcze raz. Sierżant, będę sierżantem. Dawaj, sierżantem chcę być. Co to jest? Dobra. Dobra. Jeszcze jeden. Obiecuję, już nie wydaję więcej. Wydaliśmy z 2 koła robuxów już. Okej, idziemy kupić materiał. Tylko jakiś dobry, tylko jakiś... Mam 9 prób. 9 prób za darmo. Dawaj, 0,5% widziałem. No i czemu to jest to? Ja już to miałem. Silver już miałem, jeszcze raz. Widziałem takie coś, że jest. Dobra, 3,5. Plant! Co to jest plant? 0,1 za każdą rozwaloną kość. Let's go! Dobra, to jest mega mocne w takim razie. Ulepszmy sobie tutaj po jakimś levelku za 6 milionów. Dziękuję. I... O!
Dobra, mamy już 13 milionów z tego runa, a dopiero się zaczął. Dobra, tutaj troszeczkę mnożniczka powinna iść mi do góry. A za każde uderzenie ja coraz więcej zbieram! Ten plant jest OP! Ten plant jest OP! 100 milionów! 100 milionów z jednego tego! O kurde. O kurde. Dobra, ten plant jest OP. Ten plant jest turbo OP. 160, 170 milionów. Dobra, brakuje mi troszkę leveli tam. Ja muszę troszkę leveli nabić. Trochę wolno biegam, ale nie, mam nadzieję, że to nikomu nie przeszkadza, bo jestem troszkę kawałkiem, kurde, jakiejś cegły czy czego. Nie, rośliną jestem, sorry, rośliną. Mamy, dobra, wbite trochę leveli, także lećmy dalej. Ile teraz zarabiamy? Musimy wbić 3 miliony za jeden. A za każdą rozwaloną kość dostaję 0,1. To ja przecież, jaki jestem bogaty! Let's go! Wcale nie wydałem robuxów. Wcale nie wydałem robuxów. Wcale nie było wydanych robuxów. Wcale 0, 0 robux. 0 robux wydane. Mhm. Zarobiliśmy 200 milionów w sekundę. Tak jakbym zarobił 2 miliardy i dostał gold razy 5, to bym dalej nie miał tych 25. Ale mamy 260, 279 milionów! Ale ja tego planta stracę. Dobra, nieważne. Kupmy takie 2 albo 3 i kupmy te kości jeszcze. Dobra, kupmy centaura, kupmy centaura. Idziemy od razu po tym, jak to zrobimy. Kupmy. Idziemy od razu po materiał. Dobra. Idziemy od razu po materiał. I dropimy coś dobrego. To jest ostateczny run. Ostateczny run. 0,5%. Dawaj! Co to jest? Explosive? Kości wybuchają po 25 breakach. Dobra, dobra, przetestujemy to. Tylko najpierw kupmy sobie troszkę leveli. Siemanko, sorry, że tu łażę ci po kościach. Let's go. Dobra, tutaj będzie już potężnie. 25 zepsutych 30, 50 milionów na starcie. Chyba jesteśmy dosyć... Dobra, ale zobaczmy, co się stanie z tym explosive. Mam wybuchnąć przy 25... Nie blokuj się tylko! Coś wybuchłem! 382 miliony! My zarabiamy miliard! Zarabiamy miliard! Zarabiamy miliard do jednego rana. Będzie miliard już na 100%. Dobra, wybuchło! Miliard 100 milionów! Dobra, mamy to. Mamy to. Udało się. Bam! Mamy miliard 200 milionów z jednego rana. Ale dobra, mamy miliard od razu. Dobra, jestem mega w plecy z levelami. Lecisz! Ile zarobimy? Dobra, 11 milionów, bo to był słaby strzał, ale dobra. Nadrobimy, nadrobimy. Będzie rekord, będzie rekord. Na pewno będzie rekord. No bo tyle kości. 100 milionów, 200 milionów. 200, 300, 400, 500, 600. Zaraz będzie... O, jest 600, dobra. I teraz łamiemy kolejne, łamiemy kolejne, łamiemy kolejne, łamiemy kolejne. Dobra, jaka prędkość? Co tu się dzieje? Mamy miliard, dobra, mamy miliard. Czy jeszcze uderzymy w ścianę i wybuchnie? Nie wybuchło. Szkoda. Ale dobra, my rozwalamy system, mamy miliard 300. Zaryzykuję, robimy Slender Ragdoll.
I idziemy rolować. Robimy dwa ragdole jeszcze, dwa ragdole. To będzie nasz ostateczny ragdoll i już zdobędziemy 25 miliardów. Go. I kupujemy od razu te rolki. Robimy coś 0,5% i jednym ranem to robię. Jednym ranem. Jednym. Dobra, tylko ulepszymy sobie to. Dobra, wydajemy, wydajemy. Dobra, już jestem naprawdę mocny. Jestem, co prawda, ośmiornicą jakąś, ale dobra. Widziałem go! Co to jest? Titanium? Tutaj nie. Ja chcę lepsze, chcę lepsze, chcę lepsze, chcę lepsze. Dawaj, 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 dawaj. Co to jest? Szkło. Razy 8 bone value breaks on hit. A to już mieliśmy. Turbo! Najlepsze! To nie jest najlepsze. Lepszy, lepszy, lepszy. Jeszcze dwie szanse po tym. I 3% było tu. Duplikat. 0,5%. Było pięknie przez sekundę. Dawaj coś rzadkiego. Nie. 2000, 3000 robux w sumie. Nieważne. Musimy to zdobyć. Musimy to zdobyć. Dobra, odczep się. Climb. Nie przyjmuję tego do wiadomości. Co to za kupsko? O Boże, duplikat. Dobra, i teraz 0,5%, 0,5%, 0,5%, 0,5%, 3% było tutaj. No daj mi to szkło, takie turbo dowalone. Było 3,5 roślina. Ona była OP, ona była OP, ona była super i my byśmy wtedy zrobili. Dawaj, dawaj. No czemu silver? To już miałem! 0,5%, 0,5%. Co to jest? Gumiżujka, dobra, nieważne, dawaj dalej. No, to już miałem 600 razy. Dawaj! No czemu brązowe? Przecież to miałem już. Ostatnia szansa, żeby to dostać i mamy! Nic. Nic nie mamy. Dobra, tym glasem musimy to zrobić, nie ma innej opcji. Zobaczmy, ile on daje. Zobaczmy, ile on daje. To jest nasza ostatnia szansa. 25 miliardów. Musimy to zebrać. Jolo! O Boże, mamy to. <laughs> Mam 3 miliardy na starcie. To ja nawet się nie będę musiał o te 25 miliardów postarać. Zablokowałem się, nie! Mamy 5 miliardów. No to muszę jeszcze pograć chwilę. Dobra, dawaj mi, skaczemy od razu. Czy Rebirth usunie mi wszystko, co kupiłem? Dobra, troszkę się tutaj połamałem, ale to git, to git, to chodzi w tej grze jak coś. Dobra, o, przyspieszenie teraz będzie. Dobra, o to chodzi. Dawaj, do końca mapy, do końca mapy, do końca, do końca, dawaj, 6 miliardów będzie. 6 miliardów, nie, nie blokuj się. Do końca. Pop, 6 miliardów, dobra. Dobra, mamy to. Mamy to. No, ale nie blokuj, nie blokuj, nie blokuj. Dobrze, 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 dobrze. Na rampę, na rampę wskocz, na rampę. Nie, nie wskoczyło, ale dobra. Na to też nie wskoczyło, ale będzie chyba rekord. 5, nie, nie zahacza o nic. Lecę po prostu na ścianę. Ja pierdzielę, myślałem, że będzie rekord. Na 4, 4, 2, 4, 4, 4, 6, 7. To jest tragiczny on. <laughs> <laughs> Dobra, 5. 5. Mamy już 25 miliardów. Udało się! Udało się, mamy sukces. Mamy sukces i jeszcze zrobimy sobie złoty run, bo mamy 10 wyścigów, więc razy 3 multiplier, więc zróbmy najlepsze, jak się da, idealnie na rampę i pyk! Dobrze się stało, dobra, jest git. 2,8 na samym starcie, o kurde, ładnie. Ładnie, 3, 3, 3, 4, 3, 6, 3, 3, 7. O, ja się tutaj nie zblokowałem? Przecież ja tak przywaliłem. Dobra, 4, 4, 2, 4, 5, 4, 7, 4, 7, 4, 8, 5. Dobra, już na pewno jest 5. 5, dobij 6, dobij 6, chcę mieć razy 6, znaczy razy 3, ale 6, 6, nie! Dobra, będzie z tym bonus. Dobra, o kurde, 17, 18 miliardów z jednego runa, high score. Rebirth, słuchajcie, mamy reset cash, bone levels, ragdolls and materials. Szkoda mi to robić. Ale mamy 25 miliardów, także cel się udał. Jesteśmy niesamowici.